Witam. Oto nowy odcinek z Moto Informacji. A między innymi nadchodzi nowa S-klasa, Bentley Bentayga Facelifting, nadchodzi nowy Volkswagen Caddy oraz nowe Audi A3. Lecimy! Mercedes klasy S to luksusowa limuzyna tej marki. Od jakiegoś czasu widzimy wiele o nowej S-klasie. Nowa S-klasa ma być bardziej wyrafinowana od poprzednika. Producent powiedział, że do nowej klasy S nie wejdzie silnik V12. Lecz to nieprawda. Do gamy dołączy się sześciokonne V12. Bentley Bentayga to jedyny SUV w ofercie tej marki. Na zimowych testach Bentley testuje zmodernizowanego SUV-a. Auto dostanie nowe oświetlenie LED, nową atrapę chłodnicy. Z tyłu pojawi się nowa grafika świateł. Do gamy wejdą wersje gorszej jakości i lepszej hybrydy typu plug-in, a w 2022 w pełni elektryczna wersja. Volkswagen rozbudowuje nową konstrukcję do modelu Caddy. Nowa generacja różniła się będzie cięższą atrapą chłodnicy, w pełni LEDowymi światłami. Nowe Caddy będzie dostępne w różnych wariantach długości. Do gamy silnikowej wejdą jednostki z Golfa o pojemności 1.0 do 1.5. Prawdopodobnie dostępna będzie też wersja elektryczna. Volkswagen w październiku przedstawił ósmą generację Golfa. Nowy model już trafił do sprzedaży. W 2020 roku do gamy wejdzie wersja GTI. Auto dostanie najnowsze dodatki w okolicy zderzaków. Pod maskę wejdzie silnik o mocy 250 koni mechanicznych, a w wersji Performance 275 koni mechanicznych. BMW w gamie posiada jednego minivana, model Seria 2 Active, w różnych wersjach. BMW potwierdziło, że auto nie zniknie z gamy, a pojawi się nowa generacja. W nowej generacji będzie powiększona atrapa chłodnicy. Z tyłu znacznie pojawi się nowy zderzak oraz klamki. Sama gama silnikowa będzie odrobinę zmieniona. We wnętrzu pojawi się całkowicie nowa kierownica oraz dwa ekrany z modeli iNext.
Audi A3. Audi A3 jest na rynku od 7 lat i już od dawna producent testuje nową generację. Charakteryzować się będzie większą atrapą chłodnicy oraz w pełni LEDowymi światłami. Z tyłu cienkie światła, z gamy zniknie wersja trzydrzwiowa. Pozostałe A3, S3, RS3 sedan, a zamiast trzydrzwiowej będzie wersja coupé. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jutro na Motoinformacje oraz jakby dzisiejszy, ale wczorajszy mikołajkowy odcinek. Do zobaczenia jutro. Hej!